Witam, w tym filmiku pokażę wam, jak z GTA San Andreas zrobić GTA 4. Od razu przepraszam, że nie używam swojego głosu, ale tymczasowo nie mam mikrofonu i musicie się zadowolić tym prostym syntezatorem mowy. Najpierw wejdź w adres, który widnieje na ekranie, lub wejdź w link podany w opisie filmiku. Gdy ściągniesz już moda, wypakuj go do folderu z grą GTA San Andreas. Gdy wypakujesz moda, wejdź do gry, naciśnij nowa gra, lub otwórz wcześniej zapisaną grę. Gdy załaduje ci się gra, wciśnij Shift plus F12 i ciesz się grafiką prawie jak w GTA 4, a oto screen przed i po wciśnięciu F12, i zapraszam do ściągania moda. Dziękuję za oglądanie tego słabego filmiku z prostym syntezatorem głosu. Do widzenia.